Isia, bo cię Saba ugryzie.
Moja.
Bo piesek zrobi ama. Zostaw. Zostaw, bo piesek zrobi ama. Nie! Aisza, nie gryź pieska.
Nie ma pan apiał. Pan.
Zostaw jej ucho, zostaw, bo cię ugryzie. Nie, ty jej nie gryź.
Ja to ma.
Aisza.
Ja to ma.
Jasio ma uszy, tak.
Ja baba. Aisza ma.
No i Aisza ma.
Pokaż.
Dziś Saba chciała cię ugryźć.
Okis?
No.
Pokaż. Opiem. Opiem. Pokaż.
No i mama ma uszy, tak.
Mama ma. Ej, ej. Papa. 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 Papa.
Jasiek, nie kop Saby. Zamknij ją tam.